Siema, to A B S, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś test, recenzja cichych fajerwerków z Dino. Wyrzutnia Oryx oraz Fontanna Flame. Takie właśnie pozycje znajdziemy w Dino, jeśli chodzi o cichą pirotechnikę. Jeśli chodzi o Oryxa, testowałem go już w tamtym roku. W tamtym roku był w Carrefourze i w Dino. Taka typowa plujka rzymskich ogni. Tutaj naprawdę nie ma co się dużo po niej spodziewać. W Dino kosztuje ona czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć w tym momencie. Oryx sto strzałów, kaliber osiem, dwadzieścia jeden milimetrów, kod produktu P X zero albo P X O, wygląda jak zero, P X O dwa zero sześć. Po prostu to jest bardzo podobne do tego zera. E, nieważne. Klasa F dwa, gramatura trzydzieści cztery gramy. E, co mówi nam ten mieszany kaliber? Mieszany kaliber, bo osiem milimetrów plus dwadzieścia jeden. E, mówi nam to, że jest to plujka z finałem. W tamtym roku też się zdziwiłem, odpalając, e, właśnie Oryxa i jeszcze jedną plujkę, że na końcu ma jedną taką grubą, dużą, e, kometę. Tego w większości plujek nie ma, więc tutaj jest jakiś mały plus Oryxa. Niemniej zakupiłem go do testów, dlatego że Flame, e, zainteresował mnie, zainteresował mnie. Po prostu wypada go nagrać. W tamtym roku go nie nagrałem, więc w tym roku wypada nadrobić i uznałem, że skoro już kupuję Flame'a, to dokupię Oryxa, e, dodatkowo do testów. E, jeśli chodzi o Flame, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, e, P X F dwieście dziesięć, siedem strzałów, szesnaście milimetrów, choć jest to bateria fontan, więc te strzały, wiecie, jest po prostu siedem rurek z fontanną. Em, nic tu nie strzela. Animal friendly, e, silent fireworks. Klasycznie trzeba oznakować, że mamy, e, do czynienia z cichą pirotechniką. N E C sto piętnaście gram. No kurde, nie za dużo. <laughs> Partia dwa tysiące dwadzieścia dwa myślnik jeden. E, sto piętnaście gram za fontannę. E, sześćdziesiąt złotych. sto piętnaście gram, sześćdziesiąt złotych. No nie uśmiecha mi się to. <laughs> Nie powiem, że nie. E, ale no nie narzekam, nie narzekam. Zobaczymy za chwilę. Zobaczymy za chwilę, jak to się prezentuje. E, zapraszam Was jeszcze do wszystkich linków w opisie do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy, e, na, na konkurs. Trzymajcie się. E, widzimy się za chwilę w odpalaniu i przekonamy się, czy Flame się do mnie uśmiechnie, mimo że na papierze zdecydowanie tego nie robi.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Weźmy sobie najpierw Oryxa. Oryx, Oryx. Uwolnijmy ląd. Jest tutaj. No. Skubany się mocno zak- zakleił. Dobra. Odbezpieczone. Zabezpieczmy podstawowo. To przewrócić się nam nie powinno. No i jazda. A, odblokujmy sobie palniczek. Eee, to już? Chyba zdechło. Chyba zdechło w trakcie, to powinno być troszkę dłuższe, wydaje mi się. Eee, Oryx, z tego co pamiętam, był dość dobrą plujką. Eee, w sensie w tamtym roku oceniłem go nawet znośnie, ze względu na to, że jednak konkurencyjne tego typu produkty no nie są wybitne. Sam Oryx też nie jest wybitny, ale no czego oczekujemy za piętnaście złotych? Jeśli chcemy ciche fajerwerki za piętnaście złotych, no to i to wyrzutnie, wyrzutnie cichą za piętnaście złotych, no to nie oszukujmy się, mm, no nie ma co liczyć na cuda. Wyrzutnie ciche zazwyczaj są droższe od tych tradycyjnych. Za piętnaście złotych. Jeśli nie chcecie się bawić cichymi fajerwerkami, tylko klasycznymi, możecie wziąć po prostu, nie wiem, Bluma, yy, również z Dino, który jest bardzo fajny. Yy, do piętnastu złotych znajdziecie mnóstwo klasycznych dziewięciostrzałowych wyrzutni, ale niestety ciche fajerwerki, no, no ciężko znaleźć do tej kwoty, nie licząc jakichś tam pierdół, jakichś małych fontan. Zobaczymy Flamika za te sześćdziesiąt złotych, też dość dużo jak na fontannę.
Koniec. Dość długa, naprawdę dość długa fontanna, ale jakbym ją kupił, nie do testów, jak teraz to zrobiłem, tylko jako zwykły klient, który chciał kupić ciche fajerwerki, to byłbym dość zły. Ona nie jest cicha, ona jest naprawdę fajną, klasyczną fontanną. Świetny crackling, zmieniające się efekty, ładne kolorki, crackling naprawdę mega głośny, dużo wyższy niż reszta efektów. Naprawdę świetnie. Tylko to nie było ciche. Ten crackling był naprawdę głośny, co jest plusem w klasycznych fajerwerkach. Tu mamy do czynienia z produktem, który sygnowany jest jako bateria cicha. Bateria Fontan, fontanna cicha, z serii Silent Fireworks i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy, czy to by satysfakcjonowało odbiorcę cichej pirotechniki. Nie satysfakcjonuje, okej, jakby korzystam z klasycznych, z klasycznej pirotechniki zazwyczaj. Mm, niemniej, no nie wiem, no nie wiem. E, może mój film obejrzy jakaś osoba, która faktycznie jest bardzo zainteresowana cichymi fajerwerkami i, i da mi znać, bo ja tu nie chcę się nabijać czy coś, ja po prostu jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda, bo osobiście Nie chciałbym dostać takiego produktu, kupując coś, co ma być cichą pirotechniką, coś, co ma być cichymi fajerwerkami, bezdźwięcznymi. To, to, to nie jest bezdźwięczne. Bezdźwięczne można powiedzieć, że jest Oryx, który dzisiaj wypadł tragicznie. W tamtym roku wypadł <laughs> dużo, dużo lepiej. Nie wiem, czy coś nie tak z tym Oryxem było, ale no zawiodłem się bardzo. Mm, jeśli chodzi o Flame'a, jeśli nie boicie się głośnych fajerwerków, proszę bardzo, może być to fajna fontanna. Nie mówię, że najlepsza. Myślę, że jak na markety dałbym szóstkę. Ym, co nie zmienia faktu, że to jest teoretycznie cicha, więc trafia do innych odbiorców, którzy mogą być zawiedzieni, zawiedzeni tym produktem, który nie jest cichy. Jeśli chodzi jednak o, o nie tylko fanatyków cichych fajerwerków, tylko ogólnie fanatyków pirotechniki, jeśli miałbym polecić jakąś fontannę do sześćdziesięciu złotych, która podpasuje i wielbicielom zwykłych fajerwerków, i fajerwerków cichych, czy fajerwerków, które e, są przyjazne zwierzętom, że tak ujmę, no to mogę polecić fontanny od Jorge, wulkany Golden Willow plus Blue oraz Silver Willow plus Blue. Są to w cenie tej, tego Flame'a, który jest tutaj przed nami, e, kupicie obie te wersje. E, po trzydzieści złotych dało je się wyrwać. One normalnie kosztują po tam około trzydzieści pięć. E, no to powiedzmy <clears throat> trzydzieści trzydzieści pięć złotych, trzydzieści na promocjach. E, I tamte fontanny działają również bardzo długo. E, efekt nie ma w ogóle nic trzeszczącego, nie ma nawet grama cracklingu. E, jest naprawdę cichutko. Efekt jest bardzo, bardzo wysoki. I jeśli miałbym komuś polecać fontanny, to poleciałbym tamte. A jeśli miałbym komuś polecić fontanny, które będą miały również taki długi, ładny, głośny crackling, to polecę fontanny No Limits lub fontanny Best. Wiecie, o co mi chodzi, znacie te fontanny, przynajmniej większość z was, więc mogę polecić tamte rzeczy. Flaming jest ok, po prostu. Ehm, dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie. Może wam się spodobały bardziej, e, może mniej. E, nie mi oceniać, mi z moją opinię już znacie. E, także czekam na wasze opinie. Trzymajcie się. E, cześć, a ja lecę nagrywać kolejne produkty z Dino. E, ten odcinek nawet dobrze się bawiłem, mimo że teoretycznie takie nietypowe fajerwerki. Trzymajcie się.